Maturzysto, zabierz ze sobą kalkulator prosty, koniecznie ze znakiem pierwiastka kwadratowego, linijkę oraz długopis z czarnym wkładem. Możesz też zabrać cyrkiel, ale taki zwykły, bez ołówka. Pamiętaj, żebyś zabrał jeszcze logiczne myślenie i wyspaną głowę. Kto jak nie ty? Trzymam kciuki. Dasz radę!
Maturzysto, powodzenia! Dziś jeszcze dla Ciebie równanie okręgu. Zobacz, coś takiego, x odjąć 1 do potęgi drugiej plus y dodać 2 do potęgi drugiej jest równe 4. Obrazuje nam okrąg o środku w punkcie. I teraz uwaga, tą i tą liczbę odczytujesz z przeciwnymi znakami. Czyli jeśli tu jest minus 1, odczytasz 1, jeśli tu jest plus 2, odczytasz minus 2. Czyli ten okrąg jest w punkcie 1 minus 2 i jego promień jest równy 2, bo tą liczbę musisz spierwiastkować. I teraz zobaczcie, dla Was narysuję taki okrąg o środku w punkcie 0, 0 i promieniu 3. Czyli tutaj mamy 3, 3, tu minus 3, minus 3. Oczywiście to jest oś Y, oś X, oś Y. I tutaj dla Ciebie, proszę bardzo, mamy do czynienia z takim okręgiem. Dorysuję jeszcze dwa okręgi, dorysuję parabolę ramionami skierowaną w górę i taki okrąg to on ma równanie x kwadrat plus y kwadrat, bo jego środek był w punkcie 0, 0, równa się 9. I taki uśmiech niech Ci przyświeca przy pisaniu egzaminu maturalnego z matematyki. Trzymam kciuki, kto jak nie Ty. Pisz na 100%.